Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na indyka w cytrynie i imbirze z delikatną nutą miodową, bo trochę dosłodzę ten sos. Indyk jest wspaniały, dobrze doprawiony, miękki, delikatny. Dodatki zdecydowane w smaku i całość bardzo dobrze do siebie pasuje. Jest także bardzo proste do przygotowania, więc gorąco zachęcam do wypróbowania przepisu. Znajdziecie go jak zawsze na www.skutecznie.tv. Jak zawsze bardzo serdecznie tam zapraszam. A teraz równie serdecznie zapraszam do wideo przepisu, w którym pokażę, jak prosto można to danie przygotować. Zaczynamy. Będę potrzebowała filet z indyka lub pierś z kurczaka. Ja mam tutaj filet z indyka 500 gramów. Całego mięsa nie zużyję, mniej więcej połowę, zatem 250 gramów. To jest mniej więcej odpowiednik jednej piersi z kurczaka. Mięso jest już umyte i osuszone. Odkrawam z niego takie ewentualne nieładne kawałki, takie bardziej tłuste, żyłki i tak dalej. I uzyskuję w ten sposób filet, który mnie interesuje i kroję go teraz w cienkie, takie trochę większe kawałki. Takie powiedzmy małe, niezbyt grube kotleciki. I od razu krojąc indyka powiem, że planuję go podać z białym ryżem. Zatem zaczęłam szykowanie tego dania od ugotowania ryżu. Zwykły biały ryż bez żadnych dodatków. Gotuje się już tutaj na boku i ryż i indyk będą gotowe mniej więcej w jednakowym czasie. Mięso z obu stron doprawiam teraz solą oraz czarnym pieprzem. Dokładnych ilości nie podam, po prostu dość solidnie przypruszam kawałki mięsa z obu stron. Przyprawy starannie wcieram, wmasowuję w mięso i indyka odstawiam na chwilę na bok. Niech przegryza się z przyprawami, a ja przygotuję pozostałe dodatki. Czyli kilka plastrów cytryny o dokładnie umytej i wyparzonej skórce. Plastry takie niezbyt grube. Biorę tylko takie pełne plastry, końcówki cytryny odrzucam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem plasterków. Tak na oko tak naprawdę. Przepięknie pachnie cytrynowo. I taki dość grubszy plaster świeżego imbiru. Kawałek takiej wielkości. Obieram go ze skóry. Dopełnia zapach cytryny, coś wspaniałego. I jestem gotowa do finalizowania dania. Mięso będę smażyć, ale chcę je usmażyć w panierce z mąki, po to, żeby ta panierka po usmażeniu, po zasmażeniu się zamknęła całą soczystość mięsa w środku. Dodatkowo ta mąka, w której będę panierować indyka, lekko zagęści sos i o to też mi chodzi. Mięso starannie obtaczam w mące, tak żeby było nią pokryte z obu stron. Jeśli trzeba, strząsam nadmiar i tak opanierowane kawałki mięsa układam na suchym talerzu bądź desce. Mięso jest gotowe do smażenia. Rozgrzewam zatem patelnię z niewielką ilością oliwy do smażenia lub klarowanego masła, tak jak w moim przypadku. Daję masło dla lepszego smaku. Czekam, aż tłuszcz mocno się rozgrzeje i na gorący wkładam kawałki mięsa. Mięso rozkładam równą warstwą na dnie patelni i smażę po 2-3 minuty z każdej strony, a tak naprawdę do czasu, aż z wierzchu ładnie się zrumieni, a w środku niemal całkowicie straci surowość. Tak to wygląda. I zaraz po przewróceniu na drugą stronę dodaję tutaj mniej więcej połowę, może troszkę więcej niż połowę przygotowanych plastrów cytryny. Kilka plastrów rezerwuję sobie do przybrania dania przed podaniem.
Cytrynę układam gdzieś między kawałkami kurczaka i teraz kawałek imbiru. Ścieram go na tarce o drobnych oczkach lub przeciskam przez praskę i dodaję bezpośrednio na patelnię. Szybko mieszam, patelnia jest rozgrzana, nie chcę, żeby ten imbir się przypalił. I od razu całość podlewam niewielką ilością wody. Tej wody nie za dużo, z tego nie ma być zupa, tylko sos i kurczak ma się w niej nieco dusić. Ja będę go dusiła bez przykrycia, no ale oczywiście można przykryć i w tym momencie skrócić trochę czas duszenia. Ja od razu duszę bez przykrycia na małym ogniu, czekam, aż woda odparuje i indyk bądź kurczak powinien być już gotowy. Pod koniec indyk wygląda tak, jest już z całą pewnością dobry, cytryna zaczyna się ładnie rozgotowywać, sos odparował i przyjemnie zgęstniał od mąki. Pachnie to wspaniale. Przed chwileczką sprawdziłam smak, bardzo mi odpowiada, żadnych przypraw tutaj już nie dodam. Jest tutaj taka dość wyraźna kwaskowość od cytryny, lekka goryczka od skórki cytrynowej, ale niezbyt dominująca. Sól, pieprz i brakuje mi tutaj jeszcze troszkę słodyczy, więc dodam łyżkę płynnego miodu. Naprawdę nie za dużo, tylko dla złamania smaku. Mieszam, sprawdzam smak i jeśli danie odpowiada mi już smakiem i uznaję, że nie trzeba go doprawić, to jest gotowe. Wyłączam zatem grzanie i zajmuję się ryżem. Ugotował się bardzo ładnie, każde ziarenko osobno. Ugotowałam go celowo trochę więcej, to znaczy nie wykorzystam go teraz całego, będę miała na później do sałatek czy na przykład na przekąski do pracy. Teraz odkładam tylko tę porcję, która mnie interesuje do dzisiejszego dania. I trzeba ją doprawić tak, by smakowała lepiej i wyglądała lepiej. Dodam tutaj łyżeczkę, maksymalnie dwie łyżeczki gęstego jogurtu naturalnego. Tego jogurtu dodaję tak na oko, w zależności od tego, ile jest ryżu, tyle jogurtu dodam. Nie chcę go dodać za dużo, żeby ryż nie był zbyt płynny, no i też żeby nie był zbyt kwaskowy, bo kwaskowy będzie sos. Jogurt ma sprawić, że on będzie taki bardziej aksamitny i przyjemniejszy w konsystencji do jedzenia. Już zaczyna bardzo przyjemnie pachnieć i teraz rukola, taka solidna garść. Potnę ją nożyczkami, żeby to się przyjemniej w całym daniu jadło, żeby liście rukoli się nie ciągnęły za bardzo. Wspaniale świeżo pachnie. Dokładnie mieszam. Super zapach i wygląda to też o wiele ładniej i ciekawiej niż sam tylko biały ryż. Ryż wykładam na talerz. Na nim układam pełne smaku, miękkie i dobrze uduszone kawałki indyka. Skrapiam sosem z dna patelni i danie gotowe. Pachnie wspaniale, jest takie zdecydowanie cytrynowe. Jeśli chcecie, żeby sos był mniej cytrynowy, taki mniej kwaskowy, można dodać mniej plastrów cytryny. Ja podaję takie ilości, jakie mi odpowiadają. No ale to oczywiście przede wszystkim powinno smakować Wam, więc doprawiamy jak zawsze według własnego uznania. Miałam przybrać to danie świeżymi plastrami cytryny, ale wygląda tak ładnie, że myślę, że to pominę i od razu tak będę podawać. Zatem póki ciepłe, od razu wędruje na stół. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zachęcam do wypróbowania przepisu i na koniec jak zawsze życzę smacznego. Przepyszne, miękkie, soczyste, dobrze doprawione, lekko kwaśne od cytryny, lekko ostre od imbiru i lekko słodkie od miodu, aczkolwiek tego miodu nie jest tutaj za dużo. Naprawdę wspaniałe danie, bardzo mi smakuje i z przekonaniem polecam. Myślę, że będzie smakować także na zimno, jako taka swoista sałatka czy przekąska na wynos.